Witamy ze studia K R M. Jest z nami pan Marcin Nowak, wiceprzewodniczący Rady Miejskiej w Lublinie. Panie Marcinie, co ruchy miejskie znaczą tak z punktu widzenia władz miasta?
Witam serdecznie, witam Państwa. No przede wszystkim pokazują aktywność, aktywność obywatelską, całą sferę partycypacyjną w zakresie swoich działań, swoich poglądów, swoich koncepcji. Oczywiście wiemy, że jest to materia trudna i ta współpraca, powiem szczerze, jest daleka od doskonałości i to wynika oczywiście z błędów popełnianych przez obie strony. Ja staram się być tym ogniwem łączącym samorząd z ruchami miejskimi, bo będąc samorządowcem bardzo cenię aktywność ruchów miejskich. Nie ze wszystkimi postulatami się zgadzam, ale pamiętam jeden z takich zapalnych punktów dwa lata temu dotyczący tak zwanych Górek Czechowskich i w pełni rozumiałem te postulaty i ja w części, zgadzając się z nimi, zająłem stanowisko tożsame z punktem widzenia ruchów miejskich, właśnie dlatego, że argumenty przedstawiane przez tą stronę aktywistów były dla mnie bardzo zasadne.
Górki.
Nie znaczy to, że w czambuł potępiałem argumenty strony władzy, sam zresztą ją w mieście Lublin sprawuję, więc absolutnie też rozumiałem ten kierunek i ten punkt widzenia. Natomiast uważam, że ta dyskusja, która wtedy przez Lublin się przetoczyła, była bardzo ważna dla mieszkańców mojego miasta, była bardzo ważna dla miejskiego klimatu i pomimo tego, że strony nie doszły do jakiegokolwiek kompromisu, ona po prostu uzmysłowiła, że oprócz samorządu jest też bardzo ważne ogniwo w postaci miejskich aktywistów, którzy, którzy mają bardzo merytoryczne argumenty, którzy są bardzo mocno w miasto zaangażowani, którzy, tak jak samorządowcy, chcą w tym mieście wiele zmieniać, tylko mają ku temu zupełnie inny punkt widzenia.
A czasami mam wrażenie, że ruchy miejskie są troszeczkę też takim papierkiem lakmusowym tego, co się w jakim mieście dzieje.
Mhm.
Jak to jest u was w Lublinie?
No jeśli chodzi o kwestię ekologii, czy kwestię infrastruktury drogowej, czy transportu, to oczywiście tak, te problemy są bardzo newralgiczne, ale to właśnie ruchy miejskie uzmysławiają, jak widzą te problemy od strony szeroko rozumianych spraw ekologiczno-infrastrukturalnych. Tutaj nawet ostatnio na sesji Rady Miasta mieliśmy temat Temat no, szeroko rozumianego wielofunkcyjnego stadionu sportowego, często określonego jako stadion żużlowy. Tam żużel ma być jednym z elementów składowych oczywiście, natomiast jest to wielofunkcyjny obiekt sportowy z przeznaczeniem na koszykówkę, siatkówkę i, i to jest zresztą śpiew przyszłości, bo mówiliśmy na razie o planistyce, a nie o finansowaniu, bo tutaj przecież cały czas poszukujemy źródła finansowania, ale te racje strony aktywistów miejskich, ruchów miejskich były bardzo mocno akcentowane i bardzo wyraźnie wskazywano, jakie rozwiązania należy stosować. Ja akurat tych argumentów w większości nie podzielam, natomiast bez tego głosu w dyskusji absolutnie nie widzielibyśmy tego problemu od strony części społeczności miasta i to jest, to jest ważne, żeby te głosy padały. Ja jeszcze mocniej kładłbym nacisk na potrzebę szerszej partycypacji społecznej. Ona w Lublinie jest, ale ona jednak jest daleko od doskonałości, przynajmniej jeśli chodzi o ocenę ruchów miejskich. Ja widzę postęp partycypacyjny, widzę to, że miasto się stara, widzę to, że są to już znacznie mocniej zaawansowane mechanizmy niż kilkanaście czy nawet kilka lat temu, ale jest na tym polu jeszcze bardzo dużo do zrobienia.
Miasta się chyba nauczyły w ogóle bardziej słuchać mieszkańców. To się też po prostu politycznie opłaca.
Samorząd powinien być daleko od polityki, ale w samorządzie od polityki całkowicie się uciec nie da. Z nią nie można całkowicie zerwać, bo ona mimo wszystko zawsze będzie, szczególnie w tych większych samorządach, obecna. Oczywiście samorząd musi rozumieć, że tkanka miejska składa się z bardzo różnych opcji, z bardzo różnych punktów widzenia. I żeby miasto rozwijało się w pozytywnym kierunku, wszystkie te racje muszą być uwzględniane i jak najmocniej kompromisowo łączone ze sobą. To nie jest tak, że mamy monopol na wiedzę, bo nie mamy. Mieszkańcy nas oczywiście co jakiś czas oceniają, do tej pory co cztery, teraz co pięć lat, ale mamy świadomość, że wszystko się zmienia.
Co pięć.
Tempora mutantur et nos mutamur in illis. Czasy się zmieniają, my się zmieniamy wraz z nimi i musimy się dostosowywać do nowych rozwiązań, nowych reguł, ale przede wszystkim do mocnego akcentu społecznego, do tego, że mieszkańcy coraz mocniej czują tego ducha samorządności i czują potrzebę bycia częścią decyzyjną miasta. Nie tylko w ramach funkcji, które zajmują, ale przede wszystkim jako obywatele, którzy są z tym krwiobiegiem związani.
Nie tylko raz na cztery lata czy pięć, tak?
No dokładnie. I na tym polega partycypacja. I za to ruchom miejskim dziękuję, bo to bardzo mocno rozbudowują, chociaż tak jak powiedziałem, jeszcze władza, nasza władza, którą ja też sprawuję, ma wiele na polu, na tym polu do zrobienia, żeby, żeby zmienić sporo i żeby jednak ta partycypacja cieszyła się jeszcze większą aprobatą i skutecznością.
Fajnie, że macie taką świadomość. Świętujemy dzisiaj też dziesięć lat Kongresu Ruchów Miejskich.
Mhm.
Przed chwilą Lech Mergler mówił o tym, że on nawet nie wiedział, że po pierwszym kongresie będzie jakiś drugi i okazało się to całkiem trwałym trendem. A miejmy nadzieję, że kontynuowanym. I czego by pan życzył aktywistom, aktywistkom, ruchom miejskim na kolejne dziesięć lat?
No ja przede wszystkim życzyłbym, żeby te ruchy miejskie, które stanowią bardzo istotną część tkanki społecznej, samorządowej, jeszcze mocniej, jeszcze prężniej rozwijały się w zakresie tej aktywizacji obywatelskiej, ale aktywizacja będzie kwitła w momencie, jak wszystkie władze samorządowe, ale też władze polityczne, centralne zrozumieją, jak ważnym elementem składowym aktywności miast, aktywności samorządów są właśnie obywatele, którzy tworzą oddolne struktury obywatelskie, a nie władzę, która no oczywiście powinna być. Powinna być, tylko niech władza nie zapomina, że ona jest wybierana właśnie przez tych, którzy mają nadzieję, że nie będą przypominali o sobie jedynie w czasie wyborów, tylko żeby współpracowali z nimi w sposób stały i w sposób bardzo transparentny dla życia publicznego samorządu. Więc ruchom miejskim życzę tego, żeby ich aktywność jeszcze bardziej pobudzała samorządowcom, samorządowców, a samorządowcom życzę, żeby jeszcze mocniej rozumieli to, jaką ważną, jaką istotną rolę w samorządzie i w miejskim krwiobiegu odgrywają właśnie ruchy miejskie.
Piękne dzięki.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.